Nie oszukujmy się, wszyscy jaramy się Deadlockiem, nie tylko z perspektywy samej gry, ale z perspektywy tego, jak to wszystko wygląda, jak ta gra ewoluuje, co się z nią dzieje, podkreślam, w grze we wczesnym dostępie. Jestem ciekawy, co z tym będzie dalej i czy przypadkiem nie zagrozi ona Counter-Strike'owi dwójce. Zapraszam do oglądania, zostaw łapkę w górę, let's go! Obecnie skrzynie w C S-ie są dość drogie, a co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na C S G O Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co dwadzieścia cztery godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około dziesięć groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Death Case. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus dziesięć procent depozytu oraz dwa złote i dziesięć groszy na start. Należy sobie powiedzieć, że na Twitterze na chwilę obecną Deadlock mocno, mocno króluje. Wszelkie posty z tym związane wywołują gigantyczne zasięgi oraz wywołują gigantyczny odzew. W dużym skrócie, widać, że community po prostu ta gra w jakiś sposób siedzi. Pytanie, czy siedzi gra jako sama rozgrywka, czy siedzi faktycznie sam temat i podjaranie się tym, że Valve, czyli gigant znany z tworzenia naprawdę mocnych bangerów, tworzy kolejny, to już jest ciężki temat do odpowiedzi, ale warto sobie powiedzieć o tym, że naprawdę jest dosyć głośno. I z perspektywy C S-owca, z jednej strony to cieszy, ale z drugiej strony temat jak na przykład turniej w zamkniętej grze o dziesięć tysięcy dolarów trochę wkurza i irytuje, no bo umówmy się, takich inicjatyw w C S-ie nam nie brakuje, jest dużo turniej i tak dalej, ale z drugiej strony patrząc z perspektywy, jaki jest zapał wśród community, że gra we wczesnym dostępie, gra, o której jeszcze trzy miesiące temu kompletnie nikt nie słyszał, jest tak gigantyczne poruszenie nią teraz i tak dużo ludzi o niej mówi, z jednej strony gdzieś tam trochę dupa piecze. Z drugiej strony patrząc na wykresy i patrząc z perspektywy takiej, że Deadlock, podkreślam chyba po raz dziesiąty, we wczesnym dostępie znajduje się na dwunastym miejscu na markecie Steam, gdzie jak możemy zobaczyć, e, póki co jest w tej grze sto trzydzieści tysięcy prawie że ludzi, no to z perspektywy C S-owca mamy dziesięć razy więcej wywalone. No ale okej, to jest totalnie, totalnie nowa gra, coś totalnie, totalnie innego, w związku z czym możemy z jednej strony próbować sobie porównać te dwa tytuły, no i faktycznie, patrząc względem pików, pod względem all-time high pików i tak dalej, no nie robi takiego wielkiego wrażenia. No ale jednak umówmy się, zainteresowanie tym tytułem jest gigantyczne, z perspektywy też takiej, że no dopiero gdzieś tam w czerwcu jakieś pierwsze pogłoski o tym, że ktoś gra się pojawiły, w lipcu faktycznie można było zacząć zapraszać, gdzieś tutaj zaczęło faktycznie wrzeć, e, także tak to wszystko wygląda. No i co należy sobie powiedzieć, to że sytuacja C S-a, nie wiem czy w jakiś sposób teraz e, tak na dobrą sprawę nie powtórzy się to, co się stało z Team Fortressem dwa. Warto sobie powiedzieć, że Team Fortress dwa został tak trochę zapomniany i zamieciony właśnie przez Counter-Strike'a dwa, więc tak trochę koło zatoczyłoby krąg. Z jednej strony tych tytułów nie można porównywać, ale z drugiej strony w momencie, kiedy C S był na hypie, kiedy C S wchodził mocniej, nie można jednak nie zauważyć tego, że wtedy Valve troszeczkę bardziej popiło tego Team Fortressa i jednak patrząc z takiej perspektywy, że przez ostatnie lata w Team Fortressie nie ma żadnych update'ów, jest to tytuł z jednej strony mocno zapomniany, ale z drugiej strony dalej się gdzieś tutaj kręcący, tak? Z perspektywy ostatnich trzech lat możemy zobaczyć, że nic wielkiego się nie dzieje i jeden taki większy summer update możemy zobaczyć, że był rok temu. Teraz też coś tutaj się zaczęło pojawiać, w wyniku czego takie gigantyczne wzrosty liczby graczy, ale na stałe cały czas ta liczba mniej więcej jest na jednym to właśnie etapie i warto sobie o tym z jednej strony powiedzieć. Z drugiej strony Totalnie nie uważam, że Team Fortress dwa w jakiś sposób teraz, to co się stało z Team Fortressem dwa, ten los podzieli C S. Według mnie C S jest na totalnie innym poziomie, jak chodzi o prestiż, jak chodzi o kult gry, jak chodzi o community. Jednak z całym szacunkiem do Team Fortressa dwa, nie wiem, czy był jakiś moment, kiedy on miał faktyczny podjazd do tego, w jakiej formie jest C S dwa teraz i w jakiej kiedykolwiek był. W sensie C S dwa to wiecie, że patrzę na to z perspektywy Counter-Strike Global Offensive i C S dwa, no nie? Więc warto sobie też tak na to patrzeć. Jednak ja będę z wami totalnie szczerym. Według mnie C S dwa jest grą totalnie nieśmiertelną. Valve ugruntowało tą grę naprawdę na lata, według mnie w ten sposób, że po pierwsze, genialnie podeszli do community. Z jednej strony nie rozpieszczają ich update'ami, a z drugiej strony przygotowali sobie community, którzy na samą wieść o tym, że oficjalny Twitter C S A zunfollowował OnePixela, robi z tego gigantyczną aferę i wszyscy o tym gadają. Więc to jest idealne community, które po prostu czeka na jakikolwiek mały smaczek, jakikolwiek kęs. Jest to community, które się zadowoli praktycznie wszystkim. Okej, może będą niezadowoleni i tak dalej, ale koniec końców i tak, nawet jeżeli dwa miesiące się nic w tej grze nie dzieje, i tak wtedy ta gra bije rekordy popularności, może nie, że rekordy, ale rekordy z perspektywy ostatnich miesięcy i tak dalej, i tak dalej. Więc warto po prostu o tym wiedzieć, że tak to wygląda po prostu. W związku z czym według mnie C S dwa jest tytułem nie do zajechania. Tytułem, który okej, może gdzieś tam w przeciągu kolejnych to miesięcy czy lat może stracić trochę na znaczeniu i może już nie być tak jak teraz jednym z największych tytułów e-sportowych na świecie. Gdzieś tam okej, faktycznie mogłoby to tak wyglądać, ale z drugiej strony nie wyobrażam sobie, żeby C S spadł poniżej stu tysięcy, ba, poniżej pięciuset tysięcy ciężko mi to sobie wyobrazić. W związku z czym szansa jest na to, że Deadlock faktycznie będzie nowym tytułem e-sportowym, ale to też nie jest powiedziane, że musi zabrać konkretnie C S-owi dwójce. Deadlock myślę, że może bardziej powalczyć z jakimś to właśnie Overwatchem, czy gdzieś tam jakimiś tego typu grami, może z jakimś Dotą dwójką też może bardziej konkurować, no nie, no bo jednak to jest takie połączenie trochę M M O R P G e, z takim właśnie gatunkiem, jakim jest właśnie Deadlock. W związku z czym niekoniecznie tylko C S A musi wziąć. Okej, coś może wziąć, ale to nie jest powiedziane, że wchłonie sto procent graczy C S A. Kompletnie, kompletnie w to nie wierzę. Za marketem również stoją skiny, czyli to, że ludzie wydali kasę, to, że ludzie są w jakiś sposób tego przywiązani i też tego łatwo w jakiś sposób nie zostawią. W związku z czym szalenie mało prawdopodobne. Według mnie na chwilę obecną wydaje się, że Deadlock w całości wchłonie C S A dwa, bo, bo to są totalnie inne tytuły dla totalnie innych zwolenników i tutaj nic się w tej sprawie nie zmieni. Jednak jakby to nie patrzeć, jeżeli chodzi o gatunek strze-, strzelanek, no to C S dwa jest tam turbo, turbo wysoko jak nie najwyżej i raczej ciężko będzie go zdetronizować, w szczególności grą, która taką stricte, stricte turbo strzelanką nie jest, jakby na to nie patrzeć, no bo jednak wiadomo, element strzelania są, ale wiecie, o co mi chodzi, no nie? Też inny poziom realizmu, inne grafiki i tak dalej, do innego trochę gracza, więc myślę, że tutaj będzie dosyć ciężko. C S dwa przeszedł naprawdę wiele, czy za odsłoną Global Offensive, czy za odsłoną dwa, tak na dobrą sprawę przeszedł już tyle różnych tematów, tyle razy już się słyszało o tym, że C S dwa umiera, że o, po tym się C S nie pozbiera. I jakoś C S może drgnął, ale nigdy jakoś faktycznie bardziej nie padł, a nawet czy drgnął, to bym wielokrotnie polemizował, bo wiadomo, jak w każdej grze są lepsze, są gorsze momenty, ale koniec końców co? Mega wy-, wysokie wyniki, ciężko, żeby jakakolwiek gra przebijała C S A, e, na Steamie, więc myślę, że to jest po prostu praktycznie nie do zajechania.